Cześć, tutaj Michał Undra z Biohacking Instytutu. W dzisiejszym filmiku opowiem o rytmie dobowym, o jego wpływie na zdrowie oraz jak utrzymywać prawidłowy rytm dobowy. Jeżeli chodzi o rytm dobowy i jego wpływ na zdrowie, na samopoczucie, to jest tak naprawdę główna, najważniejsza kwestia dla całego naszego zdrowia i całego właśnie naszego samopoczucia. Od rytmu dobowego powinniśmy zaczynać i to ma największe znaczenie właśnie pod względem i naszego samopoczucia, naszej masy ciała, oczywiście pracy mózgu, efektywności, poziomu energii, więc jeżeli nie dbamy o rytm dobowy, to tutaj żadne już inne rzeczy, takie jak dieta, suplementacja czy jakiekolwiek inne dodatkowe terapie, no nie bardzo nam pomogą, bo ten rytm dobowy jest podstawą. Rytm dobowy to nie tylko sen, rytm dobowy tak naprawdę jest to wszystko, co robimy w ciągu dnia i właśnie do tego zalicza się także sen, ale i ekspozycja na światło słoneczne, także nasze odżywianie, trening, stres, praca, to wszystko działa tutaj na rytm dobowy, ustawia nam ten rytm dobowy i ważne jest, żeby po prostu to wszystko w miarę w regularnych tutaj o regularnych godzinach wykonywać. No i dzień zaczynamy oczywiście od porannego wstawania. Idealnie by było przy odpowiednim rytmie dobowym rano wyjść na światło słoneczne, bo to daje bardzo duży sygnał naszemu mózgowi i naszym oczom, że właśnie zaczynamy dzień, że dzień się rozpoczął i żeby mieć dużo energii, więc jeżeli możemy wyjść na balkon czy na świeże powietrze idealnie rano, to jest po prostu świetna, świetna wskazówka i dla naszego mózgu, i dla naszego samopoczucia, że po prostu dzień się zaczyna i jesteśmy gotowi do pracy. Potem oczywiście trening i jedzenie też ma wpływ na nasz rytm dobowy i zarówno praca, trening, jak i jedzenie nie powinny odbywać się krótko przed snem. To jeżeli chodzi o samo jedzenie, no to tam co najmniej tą godzinę przed snem nie powinniśmy nic jeść. Jeżeli chodzi o trening i pracę, też minimalnie godzinę przed snem nie powinniśmy ani trenować, ani się stresować, ani właśnie pracować. Idealnie było też przed snem blokować niebieskie światło. No i tutaj jeżeli chodzi o niebieskie światło, to jest to sztuczne przede wszystkim światło z lampek, telefonów, jakichś tam żarówek i wszystkie te ogólnie światło elektryczne jest niebieskim światłem, które no bardzo mocno tutaj ustawia nasz rytm dobowy, ale przed snem chcielibyśmy go unikać, no ponieważ właśnie znowu niebieskie światło daje bardzo duży sygnał dla naszego ciała, że jest dzień. I jeżeli przed snem siedzimy przed komputerem w bardzo jasno rozświetlonym pomieszczeniu, to nasz mózg w ogóle nie dostaje sygnału, że już jest noc, że powinniśmy się kłaść, no i wpływa to na wydzielanie i kortyzolu, i melatoniny, i jakość snu będzie na pewno gorsza. Nawet jeżeli tego nie odczujemy, to jakość snu i tak będzie gorsza, jeżeli wystawiamy się na światło właśnie niebieskie przed snem. No i metody eliminacji czy blokowania niebieskiego światła to są na przykład zamienianie tych lampek czy żarówek na czerwone, właśnie nie zapalanie takiego ostrego światła, ale przede wszystkim z takich biohackingowych rzeczy podstawową rzeczą są pomarańczowe okulary, które powinniśmy tak naprawdę już po zachodzie słońca stosować przez kilka godzin przed snem i to zdecydowanie ułatwi nam zasypianie i poprawi jakość snu. Jest to potwierdzone też naukowo. Oprócz tego są też aplikacje na telefon, na komputer, które niebieskie światło blokują, takie jak Eflux, Twilight. Są one też często wbudowane w te nowsze telefony, ale to już takich efektów niestety spektakularnych nie daje. No jeżeli chodzi o rytm dobowy, o to, czy powinniśmy się kłaść o 22 czy o 6 rano wstawać, to już opowiem dokładniej w filmiku na temat snu właśnie o godzinach, ale w każdym razie rytm dobowy powinien być w miarę regularny, czyli jeżeli codziennie kładziemy się spać o 22, to powinniśmy się kłaść o 22, tak? Jak Ogólnie pasuje nam bardziej, żeby kłaść się o północy, no to ważne jest, żebyśmy w miarę regularnie zawsze kładli się o północy, a nie raz jednego dnia kładziemy się o 21, wstajemy o 5 rano, potem kładziemy się o 2 w nocy, wstajemy o 10, bo taki zaburzony, nieregularny rytm dobowy niestety wpływa na nasze zdrowie bardzo negatywnie, ale nie muszą być to na pewno godziny 21, na przykład 6 rano, tak, jeżeli chodzi o sen. Także tyle w tym filmiku, jeżeli chodzi o rytm dobowy. Z tym filmikiem będzie też bardzo powiązany na pewno film o śnie. Jeżeli interesują Was tematy biohackingu, to zapraszamy do subskrypcji, do lajkowania i fanpage'a, i Instagrama, i śledzenia właśnie kanału YouTube. Tutaj będzie na pewno dużo, dużo więcej filmików na ten temat.